Dzień dobry, przedstawiam Państwu opryskiwacz polowy zawieszany marki Krukowiak. Jest to model Optimal o pojemności czterystu litrów. Belka w tym opryskiwaczu może pochwalić się szerokością roboczą dwunastu metrów. Na belce oczywiście głowice potrójne, trzysekcyjne. Belka masywna. Proszę zobaczyć, mamy sześciosekcyjny rozdzielacz. Oprócz tego mamy filtr sekcyjny. Tutaj mamy główny filtr. Pompa o wydajności stu siedmiu litrów na minutę włoskiej marki Comet. Belkę możemy regulować, jeśli chodzi o wysokość, za pomocą tej korbki. Tak to wygląda. Opryskiwacz polskiego znanego producenta. Główną zaletą tego opryskiwacza jest to, że ma niski zbiornik. Oczywiście teraz jest to podniesiony, ale jeśli spoczywa na ziemi, możemy łatwo go sobie tutaj napełniać środkami ochrony roślin bez żadnych problemów. Tutaj mamy oczywiście podest ze schodkiem składany. Tak jak wspomniałem, czterysta litrów pojemności. Oczywiście mamy także wałek w komplecie. Jeśli ktoś z Państwa jest zainteresowany takim opryskiwaczem, zapraszam do oddziału w Błoniu, ulica Sochaczewska sześćdziesiąt cztery C. Zatem dziękuję za oglądanie. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia.